Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Świerszczu, przed wami kolejny odcinek z serii Ork versus Reszta Świata. Gramy na Errora, na statystyki mm, następujące: czternaście, dwanaście, dwanaście, dziesięć, bez machin bitewnych, co cieszy. Jednocześnie siła czarów mnie nie cieszy, bo się boję, co to może być. No i co? I zobaczymy, co się będzie działo. sto trzydzieści dziewięć many, tak swoją drogą, przy dziesięciu wiedzy. Tam nie było czterdzieści procent, a nie trzydzieści dziewięć procent z oświecenia. Ej, zobaczymy, co tu jest, no. Szczęście mi obniża o minus dwa. Mm. No zobaczymy. Zobaczymy, co tu wymyślę. Weźmy sobie, zróbmy tak. Mhm. Coś w tym stylu. Może tak nawet? A czekajcie, jak ja sobie zrobię w ten sposób, to ona dalej będzie mogła poświęcać gobliny, nie? Chyba tak. No to ten. No to mamy to. Zminimalizuję skill wheela. No dobra, no. Smok wleci tędy. A tak to wleci tędy. Hmm. siedem czternaście. Będzie ciężko. Ah, za to ta pani dojdzie tylko do cyklopa. No, o, nawet nie dojdzie. Okej. Okay. Bez defa. Mm. Zabiłby jednego. No i zabijemy. Jeden smoczek mniej. Teraz tak. Minus morale. Wow. Mm. On uderzyć może. Mam dwa, dwie opcje. Puścić tu smoka, żeby uderzył mi dwie jednostki, co zaboli. Albo nie wpuścić tu jeźdźca. Mm. Ustawmy się.
Spróbujmy zrobić coś takiego, no. On aż takiej przewagi nade mną nie ma. I ładnie. Co prawda obrażeń zadał mi znacznie więcej niż się spodziewałem, że mi zada, ale to nie jest aż takie bolesne, no. trzydzieści sztuk. No musiałem go stracić, niestety. Ech. Dzięki temu smok, no zmarnuje turę jakby nie było. Jak podejdzie tutaj, to cyklop wchodzi w niego, nie? Teraz tak. Śmiesznie będzie, jak się zatrzyma. Chociaż mogłem to postawić w sumie dalej. Ona by dzięki temu mm, zatrzymała mi się dalej, nie? Malutko, dobra. Yy, to możemy w sumie go bić. Jak to było z drugiej strony? Ta, trzeba się stąd ruszyć, ale nie tak dosłownie, całkowicie. Tylko spróbować e, coś takiego. Dobra. Teraz się podleczymy o sto, o osiem, nie, o sto. I weźmy sobie gniew hordy i myk. Najgroźniejszy w tej chwili ziomeczek. No zobaczymy przede wszystkim, co on ma, nie? Bo jak tu prawa moc albo coś, no to słabo. Dezorientacja to też niemiło. No zniszczenie ma rozbite, tak. Więc mam nadzieję, że tutaj faktycznie zimnej śmierci nie ma. Balista! O! Czyli tak będziesz grał. No dobra. Zawsze coś. A teraz tak, wchodzimy w balistę. Znaczy balistą, przepraszam. Dzień dobry. Martwa hydra, za chwileczkę. Eee... No i fajnie. To prawda, trochę, trochę blisko mi tu została, no jeszcze moral dostała. Hmm. Będzie trzeba ją ściągnąć w pierwszej kolejności.
Mhm. Jeszcze ocaliła mi ten, ocaliła mi tutaj jednostki. Tak swoją drogą to dla mnie bardzo pozytywny ruch był. No i ładniutko, free praktycznie. On i tak już nie żył generalnie. Teraz tak. siedem sztuk. pięćdziesiąt sześć. siedem. Może żeby tych trutek mniej rzucał, nie? No i peszek, kurde, nie fajnie. Oh. Ta pani już może defować, tak naprawdę. Hmm. Gdzie ta moja balista? Okej, to teraz ja. I znowu ja. O tak zrobimy, nie? Mhm. To? Kto miał minus morale? Serio, akurat gobliński sidlarz. Szlak. Tak, no szkoda, bo w sumie Minotaur by się nie ruszył, gdyby nie on. Mm. No, idziemy. Mhm. Dawać w ten sposób. I teraz tak, możemy dobić smoczka, żeby mi tu nie wleciał. Czekaj, Minotaur dojdzie? Nie, to też nie dojdzie. Mm. Jeszcze chwilę ta balista wytrzyma. Kurde, stresująca gierka. Ale chyba mam to pod kontrolą. Yy, jeszcze żyjesz. Nieźle, nie jest źle. Dobra. No sporo.
No szkoda, że... A, dobra. Bo on był zaatakowany. To teraz trzeba tak, ubić smoka. Mhm. No szkoda tych minus morali, bo akurat mi ubije tą. Ale z drugiej strony też zmarnowała strzał, nie? Mhm. Yy. Czy ja jestem w stanie dwie jednostki zaatakować? Chyba nie. Chyba nie. Więc zróbmy, weźmijmy się na hydrę. Szkoda tego peszka. Dobra. szesnaście to nie, ale tu jest bez kontry. Leczymy chyba tego. I jeszcze gniew hordy. Co prawda już biedny, ale zawsze coś. No i zostanie nie za dużo. Okej. Dzięki temu... E, ile? Co? Dużo. Dobra, e, zróbmy tak. E, jego za darmo bijemy, tak? No to za darmo. Znaczy za darmo, no. Coś tam odda, ale ogólnie to e, za darmo, dlatego że jeszcze hercz w niego wleci. I teraz cyk. Dzień dobry. I cztery sztuki. Oj, znowu minus morale. Szkoda, że na kluczowych jednostkach strasznie to boli. Eee, dobra. Zróbmy sobie tak. Cyklopa trzeba wskrzesić.
Mhm. I teraz tak. Gniew hordy. Już nie za dużo, co? Kurde, może już nie warto go brać. Może lepiej morale. Ciekawa bitwa się zrobiła, co? Okej. To jeszcze... Jeszcze jego bez kontry. Ciach. Dobrze. Aj, nie w tą stronę uciekł. Myślałem, że ucieknie w drugą. osiemnaście. Żeby nie wpakować się pod pełną strzałkę. trzy, cztery, pięć, sześć. To tu jest piąty, tak? cztery, pięć, sześć, piąty. Szkoda, żeś morali nie dostał. No dobra, cię przyspieszę. No to ona dostała morale. Jeszcze go przesunęła. To dobre w sumie. Łańcuch nie ma co. A błyskawica jak najbardziej. Mm. Cztery sztuki. Mój nieśmiertelny cyklop, kurde. No jeszcze doszedł tutaj. Patrz, skubaniec, myślałem, że mu nie starczy. E, słowo wodza. Dobra, zawsze coś, nie? E, tak, wykorzystamy go, go jako sprężynkę. No, zawsze coś, podbiegłem dalej. Teraz tak. Aj, ta specka to boli. Powiem wam, że boli. siedem, siedem. Co prawda już nie zostało praktycznie jej nic, no ale... A, ładnie się cofnął. Ale teraz już zrobimy tak. Walimy hydrę. Ją z błyskawicy. Mm. Cyklopa zrobimy bitewnym zawołaniem w takim razie. Znaczy tym, zewem. Leczymy. Czekajcie, warto? Chyba warto. Ma coś na sobie? A, ten ma na sobie coś. Hmm.
Dobra. Niech będzie tak. Że mi przypadkiem jeden nie umarł. Bo to dwieście obrażeń aż. A nie. Serio. X D. O Boże. Dobra. Źle policzyłem. Ech. Kurde, sorry. Bez znaczenia, no ale... Ale kurczę, trochę słabo, nie? Jakby to miało właśnie znaczenie, to bym sobie przegrał. Ech. Bidny. I, i na darmo go batem uderzyła Kujin. Mm, jeszcze jedna błyskawica. Ściągnąć kontrę. On zginie chyba, tak? Nie, jeszcze nie. Weź się wylecz. Kurde, no. <laughs> I teraz zew krwi. Co ci to dało? No zaraz. Pięć obrażeń. Już nie masz nic. No dobra. Cztery, sześciach. No i, i mamy to wygrane. Generalnie zagranie machin, kto by się spodziewał? Sorry, ale musiałem zagrać machiny, żeby się przekonać, czy przeciwnicy biorą na poważnie w ogóle zagranie machin po stronie orków. A zobaczcie, jakie to jest potężne. Miałem pierścień... Wow. E, wow, no to <laughs> G G. E, tak. G G. Lecim nexta. Jasne. A w międzyczasie, no tak jak widzicie, pierścień w ekwipunku, rozbite zniszczenie. No i teraz jak mam, mam te dwie rzeczy, no to balista, zakładając, że nie ma zimnej śmierci, a przeciwnik naprawdę nie ma powodu jej brać, skoro, no skoro sobie bierze wzmocnione zaklęcia, tak i tak dalej, to, to, to oszczędza, oszczędza często, no i to są obszarówki zwykle, no to powiem wam, że kurde, że naprawdę wzięcie takiego zestawu, jak jest dostępny, jest skuteczne po prostu. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!